Film powstał we współpracy z Red Limb Studio, zajmującą się tworzeniem gry Creepy Shift Roadside Diner. Wszystkie szczegóły pod linkiem w pierwszej linijce opisu. Zapraszam. Była wczesna jesień. Gęsta mgła przesuwała się wolnym tempem po mokradłach przy drodze 285 w Nowym Meksyku, odsłaniając co parę chwil odbicie dziwnie pomarańczowego księżyca. Zanim wybiła północ, zapaliłem moje ulubione czerwone Marlboro i z niesmakiem wbiłem wzrok w przydrożną knajpę. Miałem spędzić w niej całą noc, myjąc gary i wykonując drobne prace inwentaryzacyjne. Cokolwiek to znaczy. Postanowiłem jednak, że nie będę narzekał. Robota była wyjątkowo dobrze płatna. Przez jedną noc mogłem zarobić na spłatę aż 2 rat kredytu, który związał mi ręce na spółkę z nieplanowanym ojcostwem. Lokal wyglądał zwyczajnie. Niewielka buda obita blachą z kiczowatym wystrojem i smrodem spalonego tłuszczu. Takich jest tu pełno i wszystkie wyglądają tak samo. W środku również nic mnie nie zaskoczyło. Płytki w szachownicę, szafa grająca, długa lada i stoły z siedziskami ze sztucznej skóry. Raj dla tirowców i nastolatków, których matki nie gotują w obawie o świeżo pomalowane paznokcie. Jeden szczegół wydał mi się jednak dziwny. W kuchni na jednej ze ścian wisiał obraz jakiegoś pastora z sierpem, a pod nim paliły się świece. Patrząc na jego wyjątkowo ponurą twarz, przypomniałem sobie o starcu, który dosiadł się do mnie, gdy jechałem tutaj autobusem. Nieco cuchnący, ale jednak nie na tyle, by nazwać go bezdomnym. Mężczyzna, gdy dowiedział się, że spędzę noc w tej knajpie, cały pobladł. Mówił coś o jakimś wielkim niebezpieczeństwie, krwawym księżycu i klątwie. Wcisnął mi nawet jakąś kartkę z zasadami, których muszę przestrzegać. Wyglądał podobnie do tego duchownego. Może to jakaś rodzina? Rodzina pierdololo. Rzuciłem do siebie, a mój głos niósł się po pustej knajpie tak długo, aż szyderczy uśmiech nie zszedł mi z gęby.
Starzec obrazu i starzec autobusu nie wzbudzili we mnie większych emocji. Żyję na tym świecie już 20 lat i nieraz byłem świadkiem religijnego odklejenia. Mój wujek ma obrazy świętych nawet w kiblu, a w autobusach jeździ więcej psycholi niż normalnych. O ile w ogóle są jacyś normalni ludzie na tym chorym świecie. Tę filozoficzną zagwozdkę postanowiłem jednak zostawić na później i wziąłem się do pracy. Było już grubo po północy, gdy zacząłem myć podłogę. Z jakiegoś powodu szafa grająca nagle się włączyła i poczułem, że zrobiło się zimno. Poszedłem ją wyłączyć, bo mówiąc delikatnie, nie jestem fanem muzyki country. A kiedy udało mi się wyłączyć te wieśniackie pląsy, usłyszałem dziwny dźwięk dochodzący z piwnicy. Nie był to dźwięk mechaniczny, bardziej jakby jakieś zwierzę próbowało się wydostać. Nie miałem zamiaru tego sprawdzać, nie za to mi płacą. Pomyślałem i założyłem słuchawki na uszy. Gdy tylko udało mi się zignorować tę dziwną sytuację, stało się coś jeszcze. Poczułem zimny oddech na karku, zupełnie jakby ktoś stał zaraz za mną. Odwróciłem się gwałtownie, ale nikogo nie zobaczyłem. Rozejrzałem się jeszcze niepewnie po sali, po czym zdjąłem słuchawki i usiadłem przy barze. Uczucie konsternacji sprawiło, że przypomniałem sobie o zasadach, które wręczył mi ten starzec w autobusie. Wciąż miałem ten świstek papieru w kieszeni. Oto co było na nim napisane. Punkt pierwszy. Wszystkie światła muszą być włączone całą noc. Punkt drugi. Szafa grająca nie może grać. Punkt trzeci. Usyp linię soli przy drzwiach i oknach. Czwarty. Znajdź wodę święconą i miej ją zawsze przy sobie. 5. Dopilnuj, aby świece pod obrazem pastora Williama nie zgasły. 6. Będą używać podstępu. Nie ufaj nikomu, z nikim nie rozmawiaj. 7. O 3:33 schowaj się w schowku na miotły i nie wychodź przez 5 minut. 8. Nie wychodź z restauracji przed świtem. Przeczytałem te zasady na głos, myśląc, że w ten sposób zabrzmią niepoważnie i głupio, ale prawdę mówiąc wcale nie było mi do śmiechu. Wróciłem więc do swoich obowiązków, bo to sensowniejsze niż pisanie czarnych scenariuszy w głowie. Szkoda tylko, że gdy wszedłem do pokoju socjalnego, aby umyć tam podłogę, zobaczyłem kolejną dawkę sakralnych obrzędów.
Na biurku stała szklana butelka, a nad nią przyklejona do ściany kartka papieru z krótką modlitwą. Niech ta woda w służbie twoich tajemnic skutecznie odpędza złe duchy i odwraca opętanie nieprzyjaciela. Jeżeli zaś cokolwiek czyha na życie nasze, niech przy pokropieniu tą wodą uchodzi w popłochu. Znalazłem także wydrukowaną modlitwę do pastora Williama, ale nie zdążyłem jej przeczytać, bo usłyszałem dwukrotny odgłos klaksonu i dźwięk odjeżdżającej furgonetki. Wziąłem głęboki oddech, bo przypomniałem sobie, że do moich obowiązków należy rozpakowanie palet i zaniesienie kartonów do piwnicy. Nie byłem tym faktem zachwycony. Zanim wziąłem się do pracy, zapaliłem papierosa. Znalazłem odpowiednie klucze i sam nie wiem dlaczego, ale schowałem butelkę z wodą święconą do kieszeni. Gdy wyszedłem na zewnątrz, panowała grobowa cisza. Co jakiś czas słychać było tylko szelest taśmy kurierskiej, którą wiatr odklejał od palety z kartonami. Otwarłem piwnicę, a gdy zapaliłem światło, ze zdziwieniem spostrzegłem, że nie ma w niej zwierzęcia, które chciałoby się wydostać. Zauważyłem też, że pomieszczenie jest słabo oświetlone, dlatego poszedłem po latarkę, by poczuć się pewniej. Robota nie należała do przyjemnych. Ciężkie i duże kartony zasłaniały mi pole widzenia, gdy schodziłem po wąskich schodkach. W pomieszczeniu panowała wilgoć i pleśń, której nie dostrzegłem, ale wyraźnie poczułem. Chciałem wykonać tę robotę najszybciej jak to możliwe, bo z każdym kolejnym zejściem po schodach piwnica wydawała mi się coraz bardziej odrażająca. Kartony układałem mało starannie, a gdy wnosiłem ostatni, przypadkowo zgasiłem światło swoim barkiem. W zupełnej ciemności położyłem pudło przed sobą, a gdy udało mi się odnaleźć włącznik, żarówka mrugnęła krótkim światłem i pękła. Zacząłem panikować i już chciałem wybiec na zewnątrz, ale przypomniałem sobie o latarce. Ze strachu trzęsły mi się ręce, a gdy w końcu udało mi się ją włączyć, w ostrym świetle ujrzałem coś, co nie miało prawa istnieć. To coś przypominało wyglądem człowieka, ale chyba nim nie było. Odziane w łachmany stworzenie z niemożliwie wygiętymi kończynami zaczęło zmierzać w moim kierunku. Zobaczyłem, jak wyciąga do mnie rękę i usłyszałem przeraźliwy, niemal syczący głos.
Po chwili krótkiego paraliżu oprzytomniałem i zacząłem uciekać. Szybko jednak potknąłem się i boleśnie upadłem. Przez ułamek sekundy byłem pewny, że to coś złapie mnie za nogę, ale nie stało się tak. Zamiast tego usłyszałem dźwięk łańcucha i wściekły krzyk bezradności. Nie patrząc za siebie, wstałem, a gdy wybiegłem na górę, zamknąłem pośpiesznie drzwi na klucz. Omal nie zemdlałem. Nogi miałem jak z waty, a serce biło mi szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. Wszedłem do restauracji i pierwsze co zrobiłem, to zacząłem szukać soli. Miałem gdzieś, czy ktoś weźmie mnie za idiotę, czy wariata. Usypałem linię wzdłuż wszystkich drzwi i okien. Dopilnowałem, aby wszystkie światła były zaświecone i zapaliłem nowe świeczki pod obrazem pastora. Usiadłem na hokerze. Oparłem się o ladę baru i schowałem głowę w ramionach. Czy ja zwariowałem? A może to tylko jakaś pieprzona halucynacja? Te pytania gnębiły mnie od środka, próbując nadać sens temu, co przed chwilą się wydarzyło. Pomyślałem, że to przez przemęczenie i stres. Od kilku tygodni spałem po kilka godzin, a czasem wcale. Mówiąc delikatnie, nie cieszyłem się na nieplanowane ojcostwo, a cała masa związana z tym obowiązków wykańczyła moją i tak nadszarpniętą psychikę. Wziąłem głęboki oddech. Wlałem w siebie kilka łyków gorzały, którą miałem schowaną w kurtce, i zacząłem wykonywać pozostałą pracę. Gdy zdezynfekowałem podłogę w kuchni specjalnym środkiem, przez przypadek przetarłem sobie oko ręką. Szczypało jak diabli. Kurwa! Czy ja zawsze muszę sobie coś zrobić? Celowo przekląłem na głos, przerywając na chwilę przytłaczającą mnie ciszę. Przez chwilę nie mogłem nic zobaczyć. Za to wyraźnie usłyszałem znienawidzone przeze mnie country. W ułamku sekundy rzuciłem się przez kuchenne drzwi i pobiegłem w kierunku szafy grającej. Szczypiące wciąż oko utrudniało mi widoczność, a narastająca panika spowodowała, że nie potrafiłem wykonać tej prostej czynności. Znów poczułem chłodne powietrze na skórze swojego karku, więc sięgnąłem po butelkę z wodą święconą i gwałtownie odwróciłem się. W pierwszej chwili nie dostrzegłem nic, ale później zobaczyłem jakąś postać, która gapiła się we mnie przez okno. Wtedy oparłem się o szafę i przypadkowo wyłączyłem muzykę. Kiedy popatrzyłem raz jeszcze w kierunku okna, nikogo już nie zobaczyłem. Poszedłem przemyć oko. Byłem pewny, że to miejsce jest niebezpieczne. Nie wiedziałem dlaczego i ile w tym wszystkim jest mojego szaleństwa, a ile prawdy. Ale nie zamierzałem bagatelizować nawet najmniejszych oznak zagrożenia.
Rozpakowując puszki i słoiki z jedzeniem, przypomniałem sobie o modlitwie pastora Williama, która była w pokoju socjalnym. Nigdy nie słyszałem o tej postaci. Chciałem dowiedzieć się czegoś więcej, więc postanowiłem ją przeczytać. Szybko zdałem sobie sprawę, że tekst nie jest modlitwą, a raczej pieprzonym egzorcyzmem. Wypędź demony i duchy innowierców. Z mocą swą ujarzmij bestie. I tym podobne zdania sprawiły, że zamiast czuć się bezpieczniej, miałem ochotę usiąść w kącie kuchni i płakać jak dziecko. Zamiast tego napiłem się wódki, zapaliłem papierosa i postanowiłem, że jeśli przeżyję tę zmianę, to wyjadę daleko stąd. Gdy skończyłem liczyć produkty, usłyszałem klakson, co wzbudziło moje podejrzenie. Dostałem informację, że tej nocy ma pojawić się tylko jedna dostawa z asortymentem. Nie zamierzałem wychodzić, a sama myśl o rozpakowaniu palety i zejściu do piwnicy wzbudziła we mnie lekki napęd paniki. Postanowiłem, że podejdę do okna i sprawdzę, co to za dostawa. Ku mojemu zdziwieniu nie zobaczyłem nic. Żadnej palety, odjeżdżającego dostawczaka. Nic. Przypomniałem sobie wtedy o szóstym punkcie na liście staruszka i przeczytałem go na głos. Będą używać podstępu. Nie ufaj nikomu, z nikim nie rozmawiaj. Pokręciłem z niedowierzaniem głową. To zabawne, jak szybko potrafimy zmienić o kimś zdanie. Staruszek w moim wyobrażeniu nie był już wariatem, a osobą, która być może uratuje mi skórę. Do świtu było jednak daleko. Popatrzyłem na zegar zawieszony nad drzwiami wejściowymi i straciłem resztki optymizmu. Była 3:15. Środek najgorszej nocy w moim życiu. A ja byłem już na skraju wyczerpania nerwowego. Zrozumiałem, że aby przeżyć, muszę przestrzegać listę i zająć swoją psychikę wykonywaniem choćby prozaicznych czynności. Zapaliłem nowe świeczki pod obrazem. Wsadziłem kilka naczyń do zmywarki i wylałem stary tłuszcz z frytkownicy. Gdy zobaczyłem, że zbliża się 3:30, usypałem solą linię wzdłuż drzwi do schowka na miotłę. Wyjąłem ze sobą długi nóż kuchenny i zamknąłem się w środku. Popatrzyłem na listę. Wziąłem głęboki wdech i przekląłem z niedowierzaniem, podsumowując w ten sposób moją obecną sytuację. Wybiła 3:33. Poczułem przenikający przez całe moje ciało chłód. Usłyszałem też szuranie dochodzące z piwnicy. Tym razem głośniejsze i zdecydowanie bardziej przeraźliwe. Tak jakby coś wpadło w szał i panicznie chciało się wydostać. Sparaliżował mnie strach, a nóż, który trzymałem w rękach, zdawał się być cięższy o kilka dodatkowych kilogramów.
Nagle zrobiło się jeszcze zimniej i cały zacząłem się trząść. Być może dlatego przypadkowo upuściłem nóż, a ten, odbijając się od płytek, wydał głośny i tępy dźwięk, który niósł się przez parę sekund po całej restauracji. Tych parę uderzeń i to, co stało się później, trwało dla mnie całą wieczność. Usłyszałem kroki. Ktoś wszedł do środka i powoli zaczął zmierzać w moim kierunku. Odchodząc od zmysłów, słyszałem, jak ścierają się ze sobą dwa metalowe przedmioty. Byłem pewny, że ktoś lub coś wie, gdzie się ukryłem i zaraz umrę. Postać zatrzymała się pod drzwiami schowka i stała nieruchomo przez dłuższą chwilę. Słyszałem jej oddech, długi i spokojny. Czekałem, aż chwyci za klamkę i mnie zabije. Ale nie stało się tak. To coś powolnym krokiem udało się na zewnątrz. Zapewne uznało, że nie warto plamić się krwią jakiegoś przypadkowego gościa od inwentaryzacji. Tymczasem szuranie z piwnicy przerodziło się w dudniące uderzenia i skowyt. Wydawało mi się, że słyszałem też rozpaczliwe wołanie. Błagam, nie! Szybko zdałem sobie sprawę, że drzwi do piwnicy zostały otwarte i doszło do szarpaniny, której towarzyszyły przeraźliwe krzyki. Zatkałem uszy, ale to tylko nieznacznie pomogło mi opanować trzęsące się ciało. Siedziałem skulony jeszcze przez parę chwil, starając wyobrazić sobie, że jestem gdzie indziej, a to, co się dzieje w tej przeklętej knajpie, to tylko zły sen. Potem nagle zapanowała cisza, przerwana metalicznym dźwiękiem i powolnym stąpaniem po schodach. Chłód ustąpił, ale jeszcze przez długi czas nie wychodziłem ze swojej kryjówki. W końcu jednak zebrałem się na odwagę, aby rozejrzeć się po knajpie. Mógłbym powiedzieć, że miejsce wyglądało normalnie, gdyby nie głęboko i długa na 2 metry szrama na barowej ladzie. Przez chwilę pomyślałem, że będę musiał za to zapłacić, ale zaraz potem zdałem sobie sprawę, jak bardzo jest to teraz nieistotne i głupie. Zupełnie jak większość naszych problemów w obliczu śmierci. Opróżniłem do dna metalową piersiówkę i zapaliłem Marlboro. Pamiętam, że patrząc w dym palącego się tytoniu, powiedziałem do siebie: nie przejmuj się tym, ważne, że do rana wystarczy ci fajek. Byłem tak zmęczony psychicznie, że niekontrolowanie zacząłem głośno się śmiać, a chwilę później płakać. Jeszcze dziwniejsze było to, że dzięki temu poczułem się lepiej i wziąłem się w garść. Czas jednak dłużył mi się w nieskończoność, a świt wciąż chował się za tym przeklętym, krwawym księżycem.
Znów popatrzyłem na listę, a później upewniłem się, że linie soli przy drzwiach i oknach są nieprzerwane. Sprawdziłem, czy światło świeci się we wszystkich pomieszczeniach i zapaliłem kolejne świece pod obrazem. Miałem wrażenie, że wizerunek pastora Williama wygląda teraz nieco inaczej, ale nie zastanawiałem się nad tym długo. Zamiast tego postanowiłem dokończyć mycie podłogi, co okazało się dobrym pomysłem. Zajęcie to skutecznie zajęło moją uwagę na dłuższy czas. Co jakiś czas podchodziłem tylko do okna, by rozejrzeć się po okolicy, ale widoczność nie pozwalała na daleki ogląd. Wciąż utrzymywała się gęsta mgła, co potęgowało uczucie izolacji od reszty świata. Choć było to paskudne uczucie, to jednak dopatrzyłem się w nim jakiegoś pozytywnego przyzwyczajenia. Tak jakbym czuł się otoczony mgłą na długo przed wzięciem tej fuchy. Zawsze lubiłem samotność. Pomagała mi oderwać się od problemów, jakie sam sobie zgotowałem. Pewnie dlatego często brałem dodatkowe fuchy, w których musiałem radzić sobie sam. Minęła godzina. Gdy zacząłem układać krzesła na czystej i suchej już podłodze, usłyszałem głośny huk dochodzący od śmietnika z tyłu restauracji. Podszedłem powoli do okna, ale nic nie zauważyłem. Moją uwagę przykuła za to delikatnie trzęsąca się we framudze szyba. Gdy wytężyłem słuch, odniosłem wrażenie, że zbliża się tutaj grupa ludzi. Zobaczyłem potem w oddali kilka słupów ognia, które z każdą sekundą stawały się coraz większe i większe. Nie chciałem wiedzieć, z czym mam do czynienia. Wiedziałem, że zbliża się jakieś niebezpieczeństwo i postanowiłem ukryć się ponownie w schowku na miotłę. Wtedy usłyszałem gwałtowne pukanie do drzwi wejściowych i spanikowany głos jakiegoś dziecka. Pomocy! On chce mnie zabić! Proszę, otwórz mi! Nie zastanawiając się długo, podbiegłem do drzwi, ale ku mojemu zdziwieniu na zewnątrz nikogo nie było. Zastałem tylko przeraźliwy chłód i w ułamku sekundy zrozumiałem, jak wielki błąd popełniłem. Nie mogłem nic zrobić, gdy coś z niewyobrażalną siłą chwyciło mnie za gardło i wyciągnęło na szutrowy plac. Czułem zgniatające moją krtań palce i ostre paznokcie przecinające skórę. Nie byłem w stanie wykonać najmniejszego ruchu. Zupełnie jakbym złamał kręgosłup i stracił kontrolę nad swoim ciałem. Nie mogłem walczyć i chyba pogodzony ze śmiercią zamknąłem oczy. Wciąż przytomny czułem, jak moje ciało jest wleczone po ziemi, a następnie dociskane do blachy budynku. Czułem, że ktoś celowo utrzymuje mnie przy życiu, żeby nacieszyć się widokiem mojej agonii. W końcu po kilku bolesnych i gwałtownych szarpnięciach zastygłem w bezruchu jak kamień rzucony na taflę wody, który po kilku odbiciach w końcu opadł na dno.
Poczułem, że uścisk na mojej szyi poluźnił się, a ja z trudem, ale łapczywie napełniłem płuca tlenem i otwarłem oczy. Ujrzałem ducha kobiety, której blada twarz była pełna cienkich blizn, a na jej sine usta opadały falujące nieustannie czarne włosy. Jej spojrzenie było wypełnione cierpieniem i gniewem. Patrzyła na mnie w milczeniu, aż w końcu zaczęła syczeć i szeptać jakieś słowa. Wtedy zorientowałem się, że butelka wody święconej, którą miałem w kieszeni, pękła, a święta woda sączy się po moim okaleczonym udzie i zlewa się z krwią. Poczułem, że mogę poruszyć dłonią, dlatego sięgnąłem do bocznej kieszeni spodni, wyciągnąłem wciąż mokry kawałek szkła i wbiłem go w ramię upiornego ducha. Kobieta wydała przeraźliwy krzyk i zniknęła, a ja opadłem na ziemię wprost na porcelanowe donice z kwiatami. Kulejąc wszedłem do środka i resztką sił zamknąłem drzwi na spust. Później opadłem na podłogę, tracąc przytomność. Leżałem na poplamionej krwią szachownicy z płytek jak zbity pionek, który od samego początku był spisany na porażkę. Trudno opisać to, co stało się później. Głęboko wierzę jednak, że nie był to tylko sen, a wiadomość wyświetlona mojej świadomości gdzieś pomiędzy życiem a śmiercią. Gdy otwarłem oczy, nie czułem bólu ani nie odczuwałem lęku. Leżałem na drewnianej podłodze w jakimś niewielkim kościele. Gdy wstałem, ujrzałem pastora Williama. Przemawiał z mównicy, niemal krzycząc o tym, jak wielkim złem są dzicy. Kiedy wstałem, moje oczy przesłonił dym, a ja nie byłem już w kościele, lecz pośrodku krwawej napaści białych na Indian. Widziałem okrucieństwa, o których już chyba nigdy nie uda mi się zapomnieć. Pamiętam, że w pewnym momencie próbowałem wydostać się z tej wizji, ale nie potrafiłem. Nie mogłem nawet zamknąć oczu, dlatego odwróciłem wzrok w górę i na krótką chwilę wszystko ucichło. Następny obraz, jaki pamiętam, to zniewolone indyjskie kobiety z dziećmi przetrzymywane w stodole. W blasku krwawego księżyca dostrzegłem też białą kobietę, która próbowała dostać się do nich, aby ich oswobodzić i uratować przed śmiercią. Kobieta nie zauważyła jednak, że podąża za nią jej córka, mała dziewczynka ubrana jedynie w koszulę nocną, która potykając się upadła na ziemię i zaczęła głośno płakać. W ostatniej wizji widziałem pastora, do którego przyprowadzono kobietę z dzieckiem i oznajmiono o jej próbie oswobodzenia dzikich.
Okazało się, że kobieta jest jego żoną, a gdy zostali sami, doszło między nimi do kłótni i szarpaniny. Mężczyzna uderzył ją kilkukrotnie, a gdy ona opluła go, ten popadł w szaleństwo, zabijając ją i ich dziecko, gdy to rzuciło się matce z pomocą. Wtedy obudziłem się, a powrót do żywych okazał się wyjątkowo nieprzyjemny. Prawdopodobnie z powodu kilkunastu złamań, wybitych zębów i kilku głębokich, otwartych ran, o których istnieniu dowiedziałem się dopiero w szpitalu. Gdy tylko zacząłem kontaktować, pojawiła się policja, ale ponieważ byłem tylko głupim dwudziestolatkiem, postanowiłem powiedzieć im prawdę. Jaki był efekt? Miesięczny pobyt w szpitalu psychiatrycznym pod czujnym okiem lekarzy i kuracja farmakologiczna. Na całe szczęście wypisali mnie po miesiącu, bo spodobała im się moja małomówność i 100-procentowa frekwencja podczas oglądania teleturniejów TV. Gdy wyszedłem na wolność, mogłem w końcu zobaczyć mojego syna. Wraz z dziewczyną wyjechaliśmy w poszukiwaniu lepszej kasy i spokojnego życia. Choć znalazłem pracę i żyło nam się dobrze, ja nie mogłem odnaleźć spokoju. Zarywałem noce, szukając informacji o miejscu, w którym spędziłem najgorszą noc w moim życiu. To, co udało mi się odkryć, pokrywało się z wizjami, które miałem leżąc tamtej nocy w kałuży krwi. Przez lata zgłębiałem też wiedzę na temat zjawisk paranormalnych i duchów uwięzionych w świecie żywych. To wszystko doprowadziło mnie do miejsca, w którym jestem teraz, do chwili, w której piszę tę historię. Za kilka godzin znów zaczynam nocną zmianę w Roadside Diner przy drodze 285 w Nowym Meksyku. Tym razem jednak nie zamierzam wykonywać drobnych prac inwentaryzacyjnych, cokolwiek to znaczy. Zamierzam odnaleźć szczątki Mary Smith i jej dziecka, aby spalić je w popiół. Wierzę bowiem, że w ten sposób oswobodzę ją z trwającej od kilku wieków tyrady tego pieprzonego barbarzyńcy. Peter Patterson, 6 sierpnia 2012.